Witam Państwa na konferencji prasowej Kongresu Nowej Prawicy. Tematem dzisiejszej konferencji jest Dzień Kobiet, a także rola społeczna, którą pełnią kobiety. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezesa Janusza Korwina-Mikkego.
Pierwsza sprawa jest taka smutna dla kobiet, mianowicie z uwagi na Dzień Kobiet albo nie, rząd szykuje dla kobiet antyprezent. Mianowicie mamy w tej chwili pewien system emerytalny, jaki jest, taki jest, ale on istnieje. Ten system polega na tym, że rok w rok ponad 80 miliardów złotych przelewanych jest z kieszeni mężczyzn do torebek kobiet. To jest ten sposób, że mężczyźni płacą składki o wiele dłużej, pracują o 5 lat dłużej i jeszcze żyją krócej. Prawie połowa mężczyzn nie dożywa wieku emerytalnego. Natomiast kobiety pracują krócej, biorą emeryturę 5 lat wcześniej, no i żyją o 8 lat dłużej niż mężczyźni. Jest to 80 miliardów złotych przelewanych co roku z kieszeni mężczyzn do torebek kobiet i rząd chce z tym skończyć. To co najszczęśliwsze feministki, czyli płatne pachołkinie reżimu, męskiego oczywiście reżimu oczywiście, i rządowi w tym pomagają. To tyle tytułem aktualiów, a teraz o zapytanej roli kobiet. Otóż kobiety mają rolę do spełnienia taką, jaką mają kobiety, ale zapomina się często o rolach kobiety w gospodarce. Otóż kobiety pełnią niesłychanie ważną funkcję w gospodarce, mianowicie kupują. Wiadomo, że celem gospodarki nie jest sprzedaż, tylko kupno. Nie po to produkujemy buty, żeby je produkować, tylko po to, żeby ludzie je nosili. Więc celem jest konsument. I kobiety są urodzonymi konsumentkami. I kobiety, ta biedna kobiecina, która chodzi, drepcze od sklepu do sklepu i kupuje bułkę o te 2 grosze tańszą i troszkę lepszą, ona wymusza na piekarzach, żeby robili dobre i tanie pieczywo. To te kobiety powodują, że przedsiębiorcy muszą robić dobre i tanie towary. To jest podstawowa rola kobiet, bo rola kobiet jako producentek jest, powiedzmy jasno, zerowa. Ja z pełnym szacunkiem dla szwaczek, prawda, dla krawcowych, którzy ciężko pracują, tkaczek i tak dalej. Natomiast większość kobiet zajmuje stanowiska urzędnicze, które tylko przeszkadzają innym w pracy. I gdyby ich nie było, to gospodarka rozwijałaby się o wiele szybciej. Także rola kobiet w gospodarce nie polega na tym, że one siedzą jako urzędniczki, bo tu one przeszkadzają, tylko tym, że one kupują. I kupują oszczędnie, dobrze i tanio. Kobieta, która kupuje dobrze i tanio, potrafi zaoszczędzić miesięcznie 800-1000 złotych z pensji męża. I to jest tak, jakby ona je zarobiła, prawda? To jest jej niesłychanie ważna funkcja, plus jeszcze oczywiście te normalne funkcje kobiece, zajmowanie się domem, dziećmi i tak dalej, które są przecież niepłatne. Także rola kobiety jest niesłychanie ważna w gospodarce właśnie, o czym się nieustannie zapomina. To tyle chciałem powiedzieć.
Jakieś pytania od Państwa?
Chyba pan już powiedział wszystko.
Niech tam wszystko, to o kobietach można, wie pani, gadać nieustannie. To jest mój ulubiony temat, ja uwielbiam kobiety i o kobietach mogę gadać i gadać.
Ja chciałabym, jeśli pan pozwoli, żeby pan rozwinął właśnie kwestię tego przelewania pieniędzy z kieszeni mężczyzn do torebek kobiet. Tak dokładnie, jak to się odbywa, na jakichś przykładach może, w jakichś bardziej konkretnych okolicznościach.
No dokładniej, można... Mężczyzna siedzi, pracuje przez 40 lat i jego składki tam trafiają gdzieś tam, prawda? Pracuje przez 40 lat i umiera. W wieku lat 65 na ogół umiera, 67 to jest średni wiek życia mężczyzny. Średnio mężczyzna żyje 7 lat po przejściu na emeryturę, jeżeli dożyje oczywiście. Tych, którzy dożyją.
I w tym czasie ile jest w stanie odłożyć?
Co? No w tym stanie można sobie łatwo policzyć. Średnie zarobki mężczyzny wynoszą w tej chwili w Polsce około chyba 3700. Pomnożone przez, znaczy z tego 28,5% to jest tam ile? Ile to wynosi? 1/3 powiedzmy, niecała to jest powiedzmy sobie 1000 złotych razy 40 lat, 45 lat pracy, plus procent składany, no to jak są to suma gigantyczna i on te pieniądze nie zobaczy w życiu. Proszę zobaczyć, że ten mężczyzna płacił przez 40 lat, przez 45 lat, płacił składkę 1000 złotych, a potem średnio po przejściu na emeryturę dostaje emeryturę 2000 przez 7 lat. Proszę zobaczyć, ile on stracił. Natomiast kobieta składała znacznie mniejsze składki, pracowała o wiele krócej, a będzie żyła i brała emerytury znacznie, znacznie dłużej. To jest około, powtarzam, znaczy nie około, to jest ponad 80 miliardów rocznie przelewanych z kieszeni mężczyzn do torebek kobiet. Jest taki świetny artykuł, polecam pana Krzysztofa Szponalewskiego w najwyższym czasie, jakieś 2 lata temu napisany. Znakomity artykuł, dokładnie to wyjaśniający. Także to są fakty i...
No tak, ale jakie rozwiązanie w związku z tym pan proponuje, żeby tę niesprawiedliwą sytuację zmienić?
Ale ja nie chcę niesprawiedliwości. Nie, my jesteśmy właśnie zwolennikami niesprawiedliwości społecznej. Chcemy normalną sprawiedliwość. Kobiety mają mieć nierówne prawa, ale przywileje. I to właśnie jest przywilej kobiet i chcemy, żeby kobiety go miały. Bo to jest przywilej kobiet. Jeżeli w ogóle ma być istnieć system emerytalny, to oczywiście z tymi przywilejami dla kobiet. My chcemy je utrzymać.
Przywilejem niektórych kobiet jest też utrzymywanie mężczyzn, ponieważ bywa tak, że to one są osobami, które zarabiają na dom i rodzinę. Jak pan ocenia taką sytuację?
Bywa, proszę panią, bywają nawet kobiety z brodą oczywiście.
I coraz częściej się to zdarza. Rzekłabym, że nawet
Kobiety z brodą też się zdarzają częściej, być może, tak jest. Jest to efekt hormonów.
Jak pan ocenia rolę kobiet w polityce dzisiaj w Polsce?
Mogę przejść troszkę do tyłu, bo słoneczko nam wchodzi i już to źle wygląda.
Kobiet w polityce, no to wie pani, my nic nie dzielimy. Jeżeli już kobieta weszła do polityki, gdzie przestaje być kobietą, staje się politykiem. I oceniamy ją tak samo jak mężczyzna. Nie ma tu już żadnej różnicy między rolą kobiety a Mężczyzny, prawda? Jak już jest politykiem, to jest politykiem. Tyle.
Chciałby pan coś przekazać dzisiaj im w tym dniu? 8 marca?
Życzenia?
Nie, to samo ja nie uznaję święta kobiet, ponieważ ja popieram, że ono istnieje, ja to bardzo lubię święto kobiet, bo ono powoduje, że kobiety się traktują inaczej niż mężczyzna. Ja jestem za tym, żeby kobiety traktować inaczej niż mężczyzna, dlatego popieram święto kobiet. Ja sam go nie obchodzę, ponieważ mam żelazną zasadę, że nie obchodzę świąt, które komuniści wprowadzili za mojego życia. Obchodzę wyłącznie te święta, które istniały już zanim ja się urodziłem. W związku z tym nie mogę ich obchodzić oficjalnie. Natomiast ja je popieram oczywiście. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.